Osiągalne 60 FPS.
Mayday! Mayday! Tu SSV Normandia!
Ja idę przetestować ten dźwięk, zobaczę. Czy... Witajcie. Zagrajmy Shaylo w Mass Effect 2. Wreszcie macie. Co mogę powiedzieć? O grze nie powiem za dużo, nie chcę mi się opowiadać. Poczytać zawsze można. Lecz powiem jedno, a właściwie dwie rzeczy. Posiadam wszystkie, dobra, nie wszystkie, większość DLC tam, czyli dodatków, tak jak można je nazwać, do tej gry. Sam w nie nie grałem wszystkie. Mam tu na myśli nie tylko w sensie spluwy nowe, czy tam ubrania, tylko po prostu misje z nowymi bohaterami, co nie? I to jest pytanie w ogóle, czy jak ja mam grać, mam jakoś od razu łazić za głównym wątkiem i żeby jak najszybciej dojść tam sobie do końca, czy po prostu mam przy tym sobie robić poboczne misje, żebyście, bo poboczne inaczej powiem, też są bardzo ciekawe. Więc jak chcecie, na przykład poboczne, to jest tak, ta poboczna misja jest taka chyba, że nie jestem pewien, czy jest konieczna do wykonania, ale chyba nie, że każdemu z naszych członków trzeba kiedyś pomóc. Oni nam pomagają, my tam się też odwdzięczamy. Nie musimy oczywiście, ale nie wiem, czy to jest konieczne w sensie, żeby pójść za głównym wątkiem. Ale raczej nie. Ale mówię, one są fajne, te misje. Trzecią sprawą jest taka, że oczywiście dialogi będziecie w pełni wysłuchiwać, bo nie będę wam ich omijał, no chyba że sobie zażyczycie omijanie owych dialogów. No na razie nie mam o czym tu mówić. No to tak, dajemy nową grę. Oczywiście mężczyzna, bo kobietą nie jestem. <laughs> A z postaci Mass Effect nie mam nikogo, bo i tak nawet nie grałem. Jedynkę. Później jeszcze przetestuję w grze, jak trochę pogram. Tak z 2 minuty, 3, czy mnie dobrze w grze słychać, bo nie testowałem. Ja wolę testować tak, jak już zaczynam robić. No to tak, poziom trudności walki, jakie są możliwe. Żołnierz? Ej, jak? Tylko dwa? Aha, nie, to dobra.
Chwila. Raz. Nie, tu damy żołnierza. Automatyczny awans. Nie. Bo to jest do dupy. Ja sam chcę wiedzieć, co ma być, co nie. Napisy. Tak. Użycie mocy drużyn. Tak. Autozapis. Tak. Dalej. Electronic Arts przedstawia. Będę czytał. Chyba że nie. Produkcja studia BioWare. Czy BioWare, czy jak tam się czyta. Dobra, cicho, cicho. Fajne słońce. Czy cokolwiek to jest jakieś gazowe, coś tam.
Shepard zrobił wszystko jak należy. Lepiej niż sądziliśmy. Ratując Cytadelę i pozbywając się Rady, ludzkość zyskała na sile w galaktyce. Ale to wciąż za mało.
Ludzie kontrolują Radę, ale nadal największe szanse ma Shepard.
A wysyłają go do walki z getami. Getami! A przecież to nie o nie chodzi. Żniwiarze wciąż gdzieś tam czyhają.
I to my musimy ich powstrzymać.
Rada nie zaufa Cerberusowi. Nie przyjmie naszej pomocy. Nawet mimo wszystkich naszych zasług. Ale Shepard. Podążą za nim. To prawdziwy bohater, wręcz ikona. Tyle, że jest sam. Strata Shepard to strata ludzkości.
Więc postarajmy się go nie stracić.
Jakie oczy w ogóle. Jak w Sharingan z Naruto, tylko niebieski. <laughs> W roku 2183 Centrum Galaktycznej Społeczności stało się celem straszliwego ataku. Dobra, tak bym nie zdążył tego przeczytać. Jebać to. Normandia, tak. Ta gra mi bardzo przypomina
Wyłączam napęd nadświetlny.
jedną...
Systemy maskujące aktywne. Wszystkie kontrolki zielone. Jesteśmy ukryci.
Dobra, później powiem.
Marnujemy czas. Od 4 dni przeszukujemy ten sektor i nie znaleźliśmy żadnych śladów getów.
W ciągu miesiąca zniknęły tu 3 statki. Coś się stało.
Pewnie łowcy niewolników. Pełno ich w układach Terminusa.
Fajna jest mimika twarzy.
Skaner dalekiego zasięgu coś wykrył.
W ogóle.
Niezidentyfikowany statek. Wygląda na krążownik.
Nie mamy go w bazie.
Tak realistycznie to wykonali fajnie. Bardzo mi się to podoba.
Krążownik zmienia kurs. Jest na kolizyjnej z nami.
Niemożliwe! Systemy maskujące są aktywne. Gety nie mogły...
To nie gety. Przygotujcie się na uniki!
Bariery padły. Kadłub uszkodzony! Broń nieaktywna! Niech ktoś to ugasi!
Shepard?
Możemy wysłać sygnał SOS.
Przymierze dotrze tu na czas?
Zauważyliście jedno, <clears throat> że w tej grze... Wiecie co? Ja zaraz przed... A dobra, inaczej. Że w tej grze nie widać na początku w ogóle głowy, twarzy naszego bohatera. To zrobili to tak jakoś dziwnie, bo później się nie zmienimy oczywiście, nie? Dobra, no to gramy. Dotrą na pewno.
Przymierze nas nie porzuci. Musimy wytrwać. Wszyscy do promów ratunkowych.
Joker został w kokpicie. Nie porzuci okrętu. Ja też tu zostaję.
Skierujcie załogę do promów. Ja wezmę Jokera.
Komandorze.
Ashley, idź. Już.
Tak jest. Do środka! Ale już!
Ale została. Tak filmowo strasznie, jak w kinie, co nie? Wiecie, zauważyłem, że to jest maksymalnie osiągalne 60 FPS.
Mayday! Mayday! Tu SSV Normandia!
Ja idę przetestować ten dźwięk, zobaczę, czy